Witamy bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Zagrywki. Dziś moim i Państwa gościem jest pani Małgorzata Golińska, poseł na Sejm Rzeczpospolitej. Dzień dobry pani.
Witam, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Poseł trzeciej kadencji, ale pierwszej w opozycji. No właśnie, jak wygląda ulica Wiejska i sala plenarna z perspektywy właśnie opozycji?
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że możemy się spotkać i dziękuję za zaproszenie. Tak, jesteśmy w opozycji. Prawo i Sprawiedliwość jest opozycją konstruktywną, taką, która nie jest krytyczna bezpodstawnie, natomiast widzimy, w jaki sposób rządzący prowadzą dzisiaj polskie sprawy. Widzimy, że po prostu są nieprzygotowani do rządzenia, że nawet ministerstwa, choć obłożone rekordową ilością ministrów, nie są w stanie wypracować projektów rządowych. Więc nasza praca w opozycji od trzech miesięcy jest oparta o nasze działania, nasze projekty i wymuszanie na rządzie, żeby wreszcie wziął się do pracy. To jest niesamowite, że mamy chyba najbardziej leniwy rząd w historii, a przez to też niestety parlament spotyka się bardziej na spotkaniach, które wyglądają jak spotkania towarzyskie, a nie spotkania, które mają służyć Polakom. Więc jeszcze raz powiem, no mamy do czynienia z rządem, który był nieprzygotowany do rządzenia, który dzisiaj nie potrafi wziąć odpowiedzialności za Polskę, który jest mocny w mówieniu, ale niestety bardzo słaby w działaniu. Natomiast my przełoży, przedłożyliśmy już kilka ważnych projektów dla Polaków i czekamy, aby Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu dotrzymał swojego słowa i nie mroził tych projektów, a skierował je do prac w poszczególnych komisjach, a później przed oblicze całej Wysokiej Izby.
To jeszcze a propos ministerstw, no pewnie pani z wielkim bólem serca widziała to, co się dzieje w pani byłym resorcie, no bo było nie było, zaliczył drobny falstart.
Drobny falstart to jest bardzo duża uprzejmość w stosunku do tego resortu. Tam się znalazły osoby absolutnie niekompetentne, osoby, które, którym wydaje się, że cokolwiek rozumieją z kwestii ochrony środowiska, klimatu, przyrody, gospodarki leśnej, gospodarki zrównoważonej. Natomiast ich działania jasno pokazują, że to są dyletanci, to są ludzie, którzy są tak naprawdę chyba z przypadku tam włożeni, bo realizują interesy różnych grup emocjonalnych, natomiast nie interes Polski. Pani wiceminister biegnąca po korytarzach brukselskich, nagrywająca ten swój bieg, bo, bo o tym najbardziej marzyła, a później złapana na tym, że nieuzgodnione stanowisko polskiego rządu, nieuzgodnione nawet we własnym resorcie, omawia z dziennikarzami, nawołując do tego, że Polska będzie liderem w podnoszeniu ambicji, które de facto uderzą w każdego Polaka i spowodują u nas olbrzymie pogłębienie nierówności społecznych, zubożenie społeczeństwa, uderzą w różne grupy, w tym między innymi w rolników, leśników, w zagospodarowanie przestrzenne miast, w zwykłego mieszkańca. No jakby to pokazuje, że, że tutaj nawet nie ma co się śmiać. To jest tak niebezpieczna sytuacja, że liczę na to, że również ich wyborcy w którymś momencie zorientują się, że mają do czynienia z bardzo niebezpiecznymi ludźmi.
O rolnikach jeszcze za moment. Na teraz chciałbym, aby odniosła się Pani do skromnego jubileuszu stu dni panowania Donalda Tuska. Część opinii publicznej, część społeczeństwa nie jest zadowolona. Domyślam się, że Pani również raczej podejdzie do jego działań krytycznie.
Tak jak powiedziałam, generalnie to, to była jego umowa z jego wyborcami i zakładam, że część, taka najbardziej betonowa część elektoratu Platformy Obywatelskiej jest zadowolona, dlatego że im najbardziej zależało na tym, żeby nie rządziło Prawo i Sprawiedliwość i, i, i to jest osiągnięte. Czy ktokolwiek przywiązywał wagę do obietnic Donalda Tuska? Myślę, że każdy, kto obserwował politykę przed dwa tysiące piętnastym rokiem, wiedział, że, że są to obietnice, które nie będą spełniane, że słowo nie będzie dotrzymane, że sto pierwszych dni rządu to dla Donalda Tuska nie jest sto pierwszych dni rządu, tylko być może cztery lata, być może osiem lat, być może już buduje sobie program wyborczy na kolejną kadencję i, i, i dzięki temu, że nie realizuje teraz swoich obietnic, będzie mu dużo łatwiej. Z drugiej strony, jeśli mieliby spełnić wszystko, co tam zapisali, a jest wiele propozycji, choćby w temacie przyrodniczym bardzo niebezpiecznych, to być może lepiej, żeby, żeby nic nie robili. Natomiast to też jest ciekawa informacja, że nie realizują swoich obietnic, rząd nie pracuje, nie przygotowuje żadnych projektów. W kontrze chociażby do tego, co się działo w dwa tysiące piętnastym roku. My jak doszliśmy do władzy, to w pierw-, przez pierwsze miesiące spotykaliśmy się jako Sejm tydzień w tydzień, przedkładając projekty poselskie, jeśli nie było jeszcze rządu, a później projekty rządowe. I to było kilkadziesiąt projektów, nad którymi pracował ówcześnie parlament, bo uważaliśmy, że musimy szybko naprawiać błędy naszych poprzedników. Skoro Donald Tusk i jego rząd od trzech miesięcy nie przedkłada praktycznie projektów rządowych, to znaczy, że wbrew temu, co mówił, Polskę zostawiliśmy w dobrym stanie.
Ciężko to stwierdzić, patrząc na ulicę, a nawiązuję tu oczywiście do protestów rolników, które wydają się być teraz największym problemem rządzących. Czy widzi Pani jakieś światełko w tunelu wobec tej sytuacji?
Temat jest niezwykle trudny, dlatego że dotyka dwóch ważnych aspektów. Z jednej strony zagrożenia ze wschodu, czyli tematu związanego ze sprowadzaniem zbóż i innych produktów, które miały być jedynie tranzytowane przez Polskę w dużej mierze. Jeśli nie zostają u nas, to często wracają z zachodu, bo, bo tak naprawdę nie są produktami poszczególnych, indywidualnych ukraińskich rolników, a wielkich korporacji, niestety często zachodnich. I tutaj bierność polskiego rządu obecnego pokazuje, jak, w jak trudnej sytuacji zostali postawieni rolnicy. Z drugiej strony zagrożenie z zachodu, czyli ekologiczne szaleństwo ideologiczne, które jako spuściznę zostawił po sobie Timmermans, pokazuje, że no, szumne hasła o ochronie przyrody i ochronie środowiska w nieodpowiedzialnych rękach przekształcają się w duże zagrożenia dla różnych grup, w tym właśnie dla bezpieczeństwa żywnościowego i dla funkcjonowania samych rolników. I to jest wiele dokumentów, nad którymi dzisiaj toczą się prace w Parlamencie Europejskim, w Komisji Europejskiej. I znów jakby uległość polskiego rządu, rządu Donalda Tuska, jest niebezpieczna o tyle, że te dokumenty będą po prostu przyjmowane, a później Polska będzie z nich rozliczana, a w wielu z nich są zapisane wprost wytyczne do działania dla rolników, które zmuszą ich, jeśli nie do zmiany profilu swojej produkcji, to często wręcz do porzucenia prowadzenia gospodarstwa i poszukiwania dla siebie zupełnie nowej przyszłości. Więc absolutnie słuszne protesty, uzasadnione, ważne. Szkoda, że tak bardzo lekceważone przez koalicję trzynastego grudnia.
To jeszcze na zakończenie poruszmy temat kampanii w naszym regionie. Zapewne obserwuje Pani uważnie, też Pani po części zaangażowana w wybory samorządowe. Jak Pani ocenia dotychczasowe działania wszystkich kandydatów?
No, pojawił nam się bardzo ważny nowy kandydat na burmistrza, Wojciech Stypa. I to jest, myślę, że jedna z ważniejszych informacji dla wszystkich, którzy nas oglądają. Mamy szansę na to, żeby w Szczecinku po kilkunastu latach rządów jednej opcji, rządów, gdzie wymieniają się tylko nazwiska, tak naprawdę kierunek działania jest dokładnie taki sam, rządów, które wprowadziły miasto w marazm, w zastój, w niewykorzystywane szanse, żeby młody człowiek, doświadczony już jako radny, ale co ważniejsze, z silnym charakterem, sportowiec, który odnosił w swoim prywatnym życiu piękne sukcesy, bo był chociażby brązowym medalistą w dziesięcioboju w Polsce, Żeby taki człowiek przejął stery w naszym mieście. I dzisiaj tak naprawdę kampania w Szczecinku toczy się o to, czy chcemy trwać w tym marazmie i niewykorzystanych szansach, czy jako mieszkańcy otworzymy się na świeżość i spowodujemy, że będziemy w końcu żyli w przyjaznym mieście dla nas i dla naszych gości. Stąd też ja gorąco popieram pana Wojciecha Stypę i zachęcam wszystkich do tego, aby zapoznali się z jego sylwetką.
A nie było takiej opcji na stole, żeby to pani może wystartowała w, o fotel burmistrza?
Nie lubię jakby cofać się myślami do sytuacji, która już się wydarzyła. Ta decyzja została podjęta. Dzisiaj mamy dobrego kandydata. Zdaję sobie sprawę z wielu głosów, słyszę to od mieszkańców Szczecinka, że chcieliby, abym kiedyś również o ten fotel zawalczyła. Nie mówię nie, natomiast dzisiaj kandydatem, który popierany jest przez Prawo i Sprawiedliwość, jest Wojciech Stypa.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była pani Małgorzata Golińska, poseł na Sejm Rzeczypospolitej. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.